Jak wychować dziecko? Rada numer 45. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Tam ani mól, ani rdza nie niszczą, tam też złodzieje nie włamują się i nie kradną. Wydaje mi się, że to, co myślimy, że jest czymś stałym, jest tak naprawdę ulotne, a to, co jest ulotne, jest tak naprawdę czymś stałym. No bo śpiewanie dziecku, kiedy jest jeszcze w naszym brzuchu, wydaje nam się, że nic nie zmienia, ono nie będzie tego pamiętać. A poklepanie nastolatka, który nawet nie zareaguje na to, że go poklepaliśmy, jest czymś, co wydaje nam się takie nienamacalne, takie ulotne. Dziś jest, jutro tego nie ma. No ale jak sobie wybudujemy dom, no to on będzie, będziemy mogli na niego patrzeć, inni będą mogli na niego patrzeć. Ale Słowo Boże mówi, że mamy gromadzić sobie skarby w niebie. I myślę sobie o tym, że to, co jest w naszym sercu, to jest jedyne to, co zabierzemy ze sobą tam do raju. I jeżeli ja będę gromadziła miłość i okazywała miłość moim dzieciom właśnie poprzez takie drobne gesty, które mogą zachować w swoim sercu, a nie zabawki, drogie wakacje, które dziś są, a potem ich nie będzie, to jest to, co przemija i czego tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zabrać tam do nieba.